Projekt lampy w Iseki zakończony. Po kolei mamy ikonki. Tu jest z napięciem z akumulatora. Tu jest po drugiej stronie mamy kokoty. Tu jest jedna taka lampka. Tu jest drugi stroboskop i kogut. Dobra, wyłączamy. Teraz kolejna lampka, mamy przedni, przedni L E D, który nawet daje czadu. Widać to na przodzie. Myślę, że będzie ok. I kolejna lampka. Tylne L E D. Tu była, jest listwa na środku i dwa osobne, dwie osobne lampy. Też myślę, że będą dawać czadu. Widać. Do tego jeszcze zostały dołożone lampy. Na przodzie mamy pozycyjne. Na tył L E D czerwone. No i teraz migacze awaryjne. Wszystko cacy gra. Teraz to wszystko powłączamy. Hop, hop i hop. Teraz już na dzielni, na dzielnie będzie szło wyjechać. Aha, i tu jeszcze pod tym akumulatorem, gdzie mamy ten, mamy dwa wyjścia U S B. Tego może tak nie widać. Tu jest jedno, tu jest drugie U S B, więc można spokojnie ładować. Myślę, że traktorek teraz będzie miał spokojnie do roboty w okresie zimowym. Światła mu nie zabraknie. Dobra, wyłączymy jeden. Wyłączymy najpierw beacon. Wyłączymy front light, rear light. Te. Teraz jak to wygląda? Te ikonki. Aha, tu jeszcze ten.
Tu są te nasze trąbki, które nawet dają czadu. Dobra. Tu jest właśnie te. Tu jest U S B. Tu jest Titek, horn. Możemy wyostrzyć. A tu beacon, front light. Może tak przyświetlę. A, też nic nie widać. Beacon, front L E D light i rear lights. Dobra, kończymy.